Hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie haul z CHOIES. Znowu będę pokazywać rzeczy na sobie. Od razu uprzedzam, że będziecie słyszeć takie buczenie w tle. Jest remont budynku, nic na to nie poradzę, panowie wiercą cały dzień i póki jest światło, a później już, wiecie, ciężko mi jest nagrywać przy sztucznym oświetleniu, dlatego musicie mi wybaczyć. <laughs> Mam nadzieję, że mimo wszystko zostaniecie ze mną. Siła wyższa. I pierwsza rzecz to jest taka sukienka, jak widzicie, bardzo w moim stylu. Rękaw 3/4, długość taka troszeczkę przed kolano. W biało-granatowe pasy i ma fajny taki dekolt, nie w łódkę, trochę taki w kwadrat. Bardzo mi się to podoba. I zawsze mnie pytacie, czy ja do takich sukienek noszę staniki bez ramionczek. Nie, słuchajcie, ja mam za duży biust, mi by się to nie utrzymało. Chyba że być może są takie staniki, ale ja jeszcze na nie nie trafiłam. Ja po prostu mam zwykły stanik i sobie zsuwam tutaj ramionczko trochę i tyle. I mi się to naprawdę trzyma. Także <laughs> jeżeli chcecie mój patent, to jest właśnie taki. I jak widzicie, ona jest z takiego miękkiego, miłego materiału. Jest ładnie dopasowana. Tutaj mogłaby być bardziej tutaj zwężana w talii, ale i tak jest ok. Bardzo ładnie wygląda. Bardzo mi się podoba ta bluzeczka, sukienka. Taka będzie akurat na lato. Taka letnia, granatowo-białe paski. Bardzo mi się podoba i można ją założyć, nie wiem, i do kurteczki jeansowej, i do jakichś obcasów na imprezę i w ogóle, no, moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda, dobrze leży. Ona jest po prostu taka rozciągliwo wkładana przez głowę, nie ma tutaj żadnych ekspresów, nie ma nic takiego. Tak wygląda. Także pierwsza rzecz. Druga rzecz to też będzie sukienka, która miała być bardzo fajna. Jest, ale niestety moim zdaniem to będzie, znaczy nie wiem jak wy, dla mnie to będzie sukienka na hel, na kostium kąpielowy, bo po pierwsze ma ogromny dekolt, ale to bym jeszcze przeżyła. Tylko że zobaczcie, ona jest długa, ale tutaj ta część, <laughs> która powinna mi zasłaniać majtki, jest za krótka, a do tego jest dosyć prześwitująca. Nie wiem, zobaczę sobie teraz na filmie, ale wydaje mi się, że mi majtki prześwitują w tym. No i generalnie jakoś nie czułabym się zbyt komfortowo chodząc w tym, przynajmniej po mieście, po ulicy, bo bałabym się, że wiecie, mi to wiatr podwieje czy coś i no tak. Sama koncepcja bardzo mi się podoba, podoba mi się kolor, podoba mi się materiał, ładnie to wygląda. Fajnie, że tu jest taka wcięta w talii, a tu się marszczy w brzuchu.
W brzuchu, no na brzuchu. Trochę tutaj pokazuje nogi. Moim zdaniem bardzo seksownie, tak niby odkryta, niby zakryta. Wiecie, pod to też spokojnie można po prostu włożyć jakąś koszulkę, żeby tutaj nie mieć takiego <laughs> aż strasznie cyca na wierzchu. No i bardzo mi się podoba, ale dla mnie, miałam nadzieję, że ten materiał będzie taki grubszy i że będę mogła to nosić po prostu jako sukienkę tak po mieście, ale no nie, niestety to się nie uda tym <laughs> razem. Ale zobaczcie, no sam fason mi się podoba, na pewno słuchajcie, na niższą dziewczynę po prostu to by było lepsze, tak? Gdyby pod to włożyć cielistą bieliznę, jakąś tam bezszwową, być może, nie wiem, tak mi się wydaje, że jak się przeglądałam w lustrze, zobaczę sobie teraz na tym nagraniu, nie chcę na razie nic mówić, ale tak mi się wydaje, że prześwituje mi bielizna. No i może właśnie na niższą dziewczynę by było lepsze, a dla mnie, ja myślę, że słuchajcie, po prostu będę to nosić na kostium kąpielowy właśnie gdzieś na helu wieczorem, jak się, chociaż wiecie, na helu wieczorem to jest pogoda na kurtkę puchową i dres i nie wiem, i ciepłe bluzy. Ale gdyby się zdarzył ciepły wieczór, to myślę, że mogłabym to założyć, tak. I kolejna rzecz, która bardzo, bardzo mi się podoba. Ja zawsze z tych azjatyckich stronek wszystko biorę w największym rozmiarze, jaki jest. To jest rozmiar L i w sumie mogłam wziąć M-kę, bo no tutaj fajnie jakby była taka, wiecie, bardziej dopasowana w talii. Ma zaskakująco długie rękawy, co też rzadko się zdarza. No i generalnie jest taka luźna, ale moim zdaniem fajnie to wygląda. Zobaczcie, ma... Co tutaj? Tu są po prostu takie ćwieki, ma bardzo ładny nadruk, te gwiazdki, jest ładna, błękitna, taka milutka, nie jest też sztywna, bo niektóre te koszule jeansowe potrafią być sztywne. Ja mam jedną koszulę w bardzo podobnym kroju, bez gwiazdek, taką niebieską od lat, którą uwielbiam. I jak zobaczyłam tą, to mówię, nie, muszę sobie zamówić, super to wygląda. Można tutaj podciągnąć rękawy, lepiej to będzie wyglądało. No i ona jest taka dosyć, widzicie, dosyć luźna, dosyć długa, ale myślę, że wcale to źle nie wygląda. Ja bym to założyła, ja bym właśnie ją założyła do tych jeansowych shortów jaśniejszych, albo do jeansów rurek i do białych konwersów, albo mam takie granatowe konwersy. I myślę, że to by super wyglądało. Bardzo mi się podoba. Jak tu się wam pokazać z głową. Bardzo mi się podoba ta koszula. Uważam, że naprawdę fajnie to Fajnie to wygląda. Bardzo jestem zadowolona z tego zakupu. Tutaj nic, wiecie, tu mi się nie rozchodzi, mam jeszcze dużo miejsca, co też rzadko się zdarza, także jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona i jest bardzo ładnie uszyta. Tak, ale no ja mam w Zarze rozmiar, teraz to nie wiem, bo oni to pozmieniali. Zazwyczaj miałam M, teraz mam takie S albo M i to jest L-ka. Tak wam mówię dla porównania, gdybyście chciały zamówić, ale bardzo uważam, że naprawdę spoko to wygląda. I kolejna rzecz to jest taka bluza. Ona jest jeansowa i tu ma takie jakby dziurki zrobione. Tu jest wykończona materiałem no, z takiej jakby szarej bluzy i na dole też ma ściągacz, który i przy rękawach też, który tak wygląda. I niech was nie zwiedzie, to ona nie jest jakaś za krótka, tylko po prostu ja schudłam, a bardzo lubię te shorty, je nadal noszę i one mi tu zjeżdżają <laughs> bardzo, dlatego może się tak wydawać, że... Ale generalnie, wiecie, one mi tutaj po prostu <laughs> spadają. I tak to wygląda. Rękawy są ok, wszystko jest ok. Ja bym to założyła albo do jeansów rurek, czy do jaśniejszych, czy do granatowych, może nie do takich błękitnych, żeby, wiecie, jednak fajnie wygląda jeans z jeansem, tak jak to, ale jak są różne kolory jeansu. Albo też myślę, że super by to wyglądało do po prostu, mam takie z Femi Pleasure spodnie dresowe szare, więc myślę, że też to by fajnie wyglądało i na to na przykład jakąś taką właśnie od Tomka dużą, wiecie, męską bluzę szarą z kapturem, jakieś konwersy i myślę, że super by to wyglądało, bardzo mi się to podoba. I to mam w rozmiarze L i jest ok. Jest naprawdę tutaj wszystko z nią ok. To chyba dwie ulubione rzeczy z tego haulu. Jeszcze bardzo mi się podoba, chociaż nie, sukienka w paski też mi się podoba i szara sukienka też mi się bardzo podoba. Tylko tej szarej myślałam, że będzie, wiecie, taka bardziej imprezowa, no. Troszkę za krótka i za bardzo prześwituje, ale to naprawdę fajne. I jeszcze mam jeden żakiet. Okay, i ostatnia rzecz to jest ten żakiet. On jest biało-ciemnogranatowy. Tutaj ma rękawy, ja ich nie podciągałam, tylko one tu mają takie przeszycia, że są tak zrobione, żeby były takie ala podciągnięte 3/4. Ja go mam do tych jeansowych shortów, chociaż wcale nie uważam, że źle wygląda. Też bym go tak założyła. No na pewno fajniej by wyglądał do moich białych spodni z kantem, ale wszystkie są w praniu właśnie, także nie mogę wam pokazać. No i co? On ma tutaj, jest taki troszeczkę, taki do połowy pupy na mnie. Tu ma takie trójkątne przeszycie. Bez kołnierza. Ja zazwyczaj nie lubię takich żakietów, ale on jest taki, widzicie, tutaj Rozpięty, nie ma guzika, ale tak w miarę fajnie się układa. Fajnie się trzyma tutaj. Ja też bardzo lubię, jak żakiety mają kołnierze, nie za bardzo lubię ten fason, ale tutaj fajnie to wygląda, bo nie jest, wiecie, akurat w odpowiednim momencie się kończy, że nie jest ani tak, bo ja wtedy wyglądam, wiecie, po prostu <laughs> jakbym miała nie wiem jakie bary, ani też tak, bo wtedy po prostu ten biust przytłacza, także akurat on tak to wygląda, jak powinno wyglądać. I myślę, że nawet taki ze spadryli, czy w ogóle jakichś fajnych sandałów do takich shortów, myślę, że byłoby ok. No i tak, dziękuję Wam jeszcze raz za przemiły odzew pod poprzednim haulem mierzymy. To jest właściwie kontynuacja, druga część, ale nie nagrywałam tego wszystkiego od razu, bo chciałam zrobić... Nie chciałam, żeby te filmy wyszły takie długie, bo to jednak wiecie co, jak ja się rozgadam o tych ciuchach, to zawsze długo trwa, także stwierdziłam, że podzielę to na dwie części. Dajcie znać, czy Wam się podobało. No i co, ja już uciekam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło.